W przypadku spółek PCC płacisz, jeśli siedziba spółki jest w Polsce albo jeśli centrum zarządzania tej spółki kapitałowej faktycznie jest tutaj, chociaż jej siedziba mogłaby być gdzie indziej. To kto właściwie płaci ten podatek? Zawsze kupujący? Przy sprzedaży faktycznie kupujący, ale przy zamianie obie strony, a na przykład przy pożyczce pożyczkobiorca. A jak robisz darowiznę, to płaci obdarowany. A co w przypadku, jeśli umowę podpisuje się u notariusza? Notariusz pobiera i odprowadza PCC za ciebie, więc nie musisz się tym martwić. Super, a jak z tym obliczaniem podatku? Podstawą jest zawsze wartość rynkowa przedmiotu umowy, a nie cena z umowy. Więc jak kupujesz auto, to bierzesz średnią wartość rynkową, a nie tę, co ustaliłeś z właścicielem. No i stawki są różne. 2% od rzeczy, 1% od praw majątkowych, 0,5% od umów spółki. W takim razie jak mogę go zapłacić? Musisz złożyć deklarację PCC 3 lub PCC 4, zależnie od sytuacji. Masz na to 14 dni od zawarcia umowy. Możesz to zrobić przez internet w e-urzędzie skarbowym albo osobiście. I w tym samym czasie zapłać podatek. A są jakieś zwolnienia? Może uda